Witam. W tym odcinku chciałem wam pokazać, jak łatwy, w prosty sposób nagrywać gry programem xFire. Jest to banalne. Z góry przepraszam za te ucięte tutaj ikonki u góry, jakie widzicie. Za te tutaj nie jest do końca. Może będą całe na filmie, zobaczymy. Yy, poczekamy, aż wykryje zainstalowane gry. Chwilę to może potrwać. Dobrze, już się kończy. Zalogowany. I tutaj mamy wszystkie gry. Moje dwadzieścia osiem gier. I dlaczego nie są gry, bo jest Windows Media Player, Winamp, TeamSpeak, jakieś inne. I dzisiaj nagramy na przykład z Assassina, nie, Assassina. No coś, co mi się szybko włącza. No niech będzie Minecraft na przykład. Tak jest tu gdzieś. Tak. W prosty sposób klikamy uruchom. Ale pierwsze co zrobimy, to wchodzimy w narzędzia, opcje, xFire w grze. Włącz xFire w grze. Tutaj mamy xFire w grze Scroll Lock plus X i nagrywanie. Nagranie. Nas najbardziej interesuje F jedenaście plus F dwanaście. Chwila, sprawdzę coś w Bandicamie. O, Bandicam wideo. I tak, tu muszę zmienić na F dziesięć, F jeden, F dwa, dobra. Nagrywanie. I wciskamy kombinację dwóch, wciskamy kombinację dwóch klawiszy, czyli F jeden plus F dwa. Klikamy OK i jest to wszystko. Teraz klikamy po prostu uruchom. Gra nam się uruchamia. Enter. Przepraszam. Wie, tak wiem, mam pirata. Już połowa ludzi się tam sra z tym. Skór, Przepraszam. I teraz klikamy kombinację klawiszy F jeden plus F dwa. Jak widać, gra już nagrywa. Ale tu jest ten błąd, gdy włącz... Trzeba wyłączyć. Zapisywanie. No teraz nam to zapisało. I odpalamy na przykład serwer. Nie, dobra, nie może być serwer, bo będziecie znać. Epic Jump, Epic Jump Map. Niech będzie. I klikamy F jeden plus F dwa. Zaczęło nam nagrywać. Mogą być maluteńkie lagi dotyczące tego, bo nagrywam dwie rzeczy za jednym razem. Czyli mam włączone <laughs> Bandicam xFire. Jest to taki troll. Tak. No i będzie to wszystko. Po tym wszystkim powinno nam się wszystko pięknie zrobić. Bez mniejszego problemu. I dziękuję. Wyłączamy nagrywanie. Możemy zamknąć grę. Kij w gałę. Jest wszystko pięknie. Jest tutaj. Od razu można na YouTube'a. A ja się z wami żegnam. Do widzenia, papa, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.